Dzień dobry, nazywam się Kuba Zowsik. Dzisiaj pokażę Państwu fotoksiążkę z chrztu Hani. Chrzest wykonany dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące czternastego roku i wygląda to w ten sposób. Zaczniemy od etui na płytę, na dwie płyty D V D. Na obu płytach znajdują się fotografie. Na pierwszej e, przygotowane graficznie zdjęcia, na drugiej są to fotografie wszystkie, które zostały wykonane w dniu chrztu po odrzuceniu zdjęć nieudanych, a czasami się takie też zdarzają. Tak wygląda etui, a tak wygląda śliczna Hania. Fotoksiążka jest w etui z płótna zamszowego. Bardzo fajny materiał. Jak tu widać. Bardzo przyjemny w dotyku, ślicznie wygląda i nadaje taki bardzo ładny, estetyczny wygląd albumowi. Jeśli chodzi jeszcze o wnętrze, to wygląda to mniej więcej w ten sposób. Bardzo ładnie uszyte. Album jest wykonany, album posiada wymiary dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Jest wykonany z, okładka jest wykonana z bardzo dobrej włoskiej ekoskóry. I jest tutaj pogrubienie okładki. Na okładce jest tłoczony, został wytłoczony napis Hania i data dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Album fantastycznie leży w ręku. No, to jest jedna z niewielu ekoskór, jaka tak naprawdę idealnie leży w ręku. I, i album wygląda w ten sposób, jeżeli chodzi o projekt. Każda rozkładówka posiada przekładkę z plastiku, co daje większą trwałość. I tak to wygląda.
I to jest cały projekt. Następnie spakujemy etui. I tak wygląda komplet. Dziękuję za uwagę i zapraszam na mojego bloga pod adresem zowsik kropka com łamane przez blog.